Dzień dobry, Łukasz Brodzik, kłaniam się Państwu bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem zarówno w studiu radiowym, jak i w wirtualnym, internetowym jest Jarosław Wnorowski, Lubuskie Stowarzyszenie Przewodników Turystycznych. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Dobrze powiedziałem, my z biegu właściwie, bo zagadaliśmy się przed audycją o aktywnej turystyce. Idzie majówka, pogoda przepiękna nam za oknem tutaj się wyłania, oby tak zostało. No i o tą aktywną turystykę chciałem pana na początek zapytać, co na majówkę w tym roku warto?
Powiem tak, no ja zamierzam spędzić to bardzo aktywnie. Zamierzam przede wszystkim połazić sobie po lubuskich znakowanych szlakach pieszych, bo mamy ich naprawdę dużo. Często niestety zapomniane troszeczkę, niektóre są troszkę zaniedbane, ale teraz obserwuję, że rzeczywiście wiele tych szlaków zostało odnowionych, zyskały też nowe trasy. No chociażby...
No pan tak mówi trochę delikatnie odnowionych, ale tutaj są takie ręce, które te znaki odnawiają.
No tak, tak, to, to przyznam się, że też sporo tych szlaków odnowiłem, chociażby jest to zielony szlak, który...
No to mamy informację z pierwszej ręki, proszę opowiadać.
Właśnie, o to, to pochwalimy się, że świeżo odnowiony szlak zaczyna się w Ochli, na wysokości mniej więcej skansenu naszego, czyli Muzeum Etnograficznego, bo, bo taka jest pełna nazwa.
Mhm.
Biegnie sobie w stronę Drzonkowa, omija ten Drzonków troszeczkę, po drodze zahacza jeszcze o drogę między właśnie Jędrzychowem a Drzonkowem. No i tam się bardzo ładnie łączy ze starym przebiegiem. Dzięki temu mamy fajną trasę. Tam częściowo przebiega również ze szlakiem niebieskim. No i można sobie obejść, można powiedzieć, tutaj takie południowe obrzeża Zielonej Góry. Przepiękne tereny, czasami troszeczkę nawet takie pagórkowate. No i rzeczywiście bardzo, bardzo sympatycznie. Po, poza tym powstał też nowy przebieg szlaku czerwonego. No i stworzył się węzeł szlaków teraz czerwonego i czarnego. To teraz mówimy o okolicach tutaj Wilkanowa i Świdnicy. I dzięki temu również powstał nowy węzeł, który miałem przyjemność nazwać Słoneczną Polaną, ponieważ jest tam piękna ekspozycja właśnie na południe. Dosyć fajnie widok również, bo jest tam spora wycinka, więc coś tam czasami również widać. No i można sobie wziąć kocyk, do czego też zachęcam, i po prostu poopalać się gdzieś tam na wzgórzach piastowskich. Także naprawdę sympatyczne miejsce.
Czyli rower i kijki, spacer.
Jak najbardziej, bo Wzgórza Piastowskie, czy Wał Zielonogórski również idealnie się nadaje właśnie chociażby na spacer Nordic Walking, do czego też bardzo zachęcam, bo to jest takie przyjemne, można powiedzieć, przyjemne z pożytecznym, jest bardzo dużo fajnych przewyższeń. A rower jak najbardziej, tak, tylko że to musi być rower taki oczywiście z odpowiednim bieżnikiem, bo tam jest sporo takich wystających jakichś korzeni. Jak ktoś lubi takie klimaty, to bardzo serdecznie polecam, bo rzeczywiście można się fajnie, pozytywnie spocić.
To jest dobre miejsce do tego, ale ja pana zapytam o przebieg obwodnicy zachodniej, południowej, no bo to siłą rzeczy odciąża nam trochę ruch w mieście, ale z drugiej strony przycina te ważne szlaki. Co z tym się dzieje? Czy państwo też Sprawdzacie, pilnujecie tego, czy tam będą jakieś pasy, kładki dla, dla tych, którzy chcieliby przejść dalej?
Już mówię, pilnujemy oczywiście tego w interesie mieszkańców, można powiedzieć, i niektóre, niektóre te miejsca już są zaplanowane tak, żeby te szlaki po prostu umieścić w jakimś jednym miejscu. No i też po, podpowiem, bo często tam też chodzę, tam będą takie specjalne przepusty.
Mówimy o obwodnicy południowej.
Obwodnicy południowej, tak, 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 dokładnie. Sporo takich właśnie przepustów, z tego co pamiętam to chyba cztery albo nawet i pięć. Są na tyle wysokie i szerokie, że spokojnie można przejść na piechotę, można przejechać rowerem. Są też przystosowane do tego, aby tam przejechały pojazdy leśne, więc jak najbardziej. I wtedy sobie spokojnie pod tą trasą będziemy mogli przejść. No i tam oczywiście też kanalizujemy te szlaki, które no w jakiś sposób zostały przecięte też obwodnicą, a jest takich miejsc naprawdę sporo. Wszystko oczywiście w porozumieniu z lasami państwowymi, no i też oczywiście z zarządcami terenu, także myślę, że już w przyszłym roku, jak zakończą się budowy, bo to jest najważniejsze, tak część tych szlaków myśmy już doprowadzili tak mniej więcej na dwieście, trzysta, czterysta metrów przed tym przepustem. Oczywiście nie możemy dalej, dalej tych szlaków puścić teraz w, tej, w tym momencie, ponieważ tam jest po prostu budowa i to byłoby sprzeczne z przepisami, no ale jesteśmy gotowi, trzymamy rękę po prostu na turystycznym pulsie miasta, tak można powiedzieć.
Turystyczny puls miasta pozwoli nam przedostać się także przez obwodnicę południową. To dobra informacja chyba, ale Zielona Góra, pytanie do pana w takim razie. Dla Zielonogórzan może taka trochę opatrzona już, to w takim razie popytam, gdzie na majówkę w okolicach. Na razie mówimy o aktywnym wypoczynku, czyli mówimy o rowerze, mówimy o tym, żeby ten rower może gdzieś zabrać na, na plecy czy do pociągu wsadzić i gdzieś podjechać. Co by pan polecił w najbliższej okolicy?
Dobrze, że poruszył pan właśnie kwestię również pociągów, ponieważ rzeczywiście z Zielonej Góry mamy coraz lepsze połączenia też regionalne. Ja tak może wspomnę chociażby linię w kierunku Nowej Soli. Mamy kilka stacji też po drodze, chociażby Kisieliny, tak, mamy Niedoradz. Tam spokojnie można tym rowerem, z tym rowerem, może nie tym rowerem, z tym rowerem po prostu w pociągu dojechać i eksplorować tutaj okolice. Chociażby jest przepiękna trasa z Niedoradza przez Zatonie, w którym też przepiękny kompleks parkowy. No i potem na przykład jadąc tutaj przez Kiełpin, Ochle w stronę Zielonej Góry, tam już zaczynają się też, przypominam, fajne trasy rowerowe albo też wręcz drogi rowerowe i korzystajmy z tej, z tej infrastruktury, która się przepięknie rozwija. Jadąc z kolei w drugą stronę, czyli w stronę na przykład Buchałowa czy Taki, takich miejscowości jak Koźla, Bogaczów, Nowogród. Też nawet drogami leśnymi, jeśli ktoś ma nawet aplikację G P S, można spokojnie też skorzystać z różnych aplikacji. Też Lasy Państwowe mają bardzo fajne mapy, też interaktywne, które pokazują nawet w danym momencie, gdzie jesteśmy. No wiadomo, że są jakieś tam też braki zasięgu, ale potem się wszystko bardzo ładnie też odnajduje. Więc zachęcam do tego, żeby korzystać właśnie z takich tras też tutaj po, po tych liniach kolejowych. No i oczywiście linia w stronę tutaj Czerwieńska, Nietkowic chociażby i, i tamtych wszystkich miejscowości, jadąc w stronę Krosna Odrzańskiego, Bytnica, Radnica, tak, to są przepiękne tereny też do, do, do eksploracji. Gryżyński Park Krajobrazowy, w którym też zdradzę, akurat P T T K Zielona Góra to wykonuje i mam informację z, z, ze świeżej ręki, że prawdopodobnie do jutra skończą szlak do Gryżyny od Szklarki Radnickiej. To jest taki przepiękny szlak czarny, tak zwanej Rynny Gryżyńskiej. Bardzo go polecam. Najlepiej eksplorować go albo rowerem, albo właśnie pieszo. Można wysiąść sobie na stacji Radnica i tam też te szlaki są bardzo fajnie pokazane, bardzo blisko, zresztą nawet w Zielonej Górze, przy ulicy Zimnej jeden, tak od razu podpowiem, jest również takie biuro regionalne Gryżyńskiego Parku Krajobrazowego.
Mhm.
Tam można zaopatrzyć się w jakieś mapki, czy nawet uzyskać informacje z, z pierwszej ręki.
No ja już tutaj przeglądam ulotkę przewodników lubuskich, to ja zapytam pana w takim razie, już zmienię trochę temat, zapytam o to, jak dziś wygląda praca przewodników w samej Zielonej Górze, ale także w województwie. Sezon ruszył, możemy już mówić o jakimś ożywieniu?
Tak, możemy mówić jak najbardziej o ożywieniu sezonu. Maj, czerwiec to są tradycyjne miesiące wycieczek szkolnych, również przy dofinansowaniu z różnego rodzaju programów rządowych, chociażby, tak?
No mamy teraz, Ministerstwo Edukacji wystartowało z tymi konkursami. Chyba bardzo fajny pomysł.
Tak, no dzięki temu my mamy też pracę, nie będę ukrywał, tak, a poza tym też bardzo dużo rzeczywiście tych programów jest też opartych na jakichś trasach regionalnych, co też jest bardzo fajną rzeczą i też szkoły korzystają z takiego cyklu spacerów szlakiem zielonogórskich Bachusików, który już ruszył. Też zachęcamy szkoły do tego, żeby zgłaszać się do naszego stowarzyszenia, ponieważ miasto Zielona Góra już od wielu, wielu lat dofinansowuje właśnie takie, takie spacery po Zielonej Górze z przewodnikami, szlakiem właśnie zielonogórskich Bachusików. A oprócz tego powolutku zaczynają zjeżdżać się też grupy seniorów, które też no, lubią spędzać wolny czas tutaj właśnie też aktywnie. To nie są może takie bardzo intensywne wyjazdy, bo też mamy taką informację, że no, jesteśmy starszymi ludźmi i maksymalnie trzy obiekty dziennie, nie za dużo też chodzenia, ale też powolutku, powolutku tych grup jest coraz więcej, będzie na pewno coraz cieplej, więc Lubuskie tak powolutku staje się też taką już nie, Tak jak kiedyś mówiliśmy, ziemia nieodkryta, powolutku już to lubuskie staje się coraz bardziej znane, no z czego my się też oczywiście cieszymy, bo, bo na tym nam bardzo też zależy.
No właśnie, jesteśmy dwa lata po, po rozpoczęciu pandemii i te dwa lata także zapewne wywarły piętno na tej turystyce. Jak to wygląda u nas w województwie lubuskim, w Zielonej Górze?
To znaczy w lubuskim jeszcze w miarę, w miarę nie jest to tak, tak widoczne, ten efekt nie jest tak widoczny jak na przykład w większych miastach, tak? Bo, bo tam rzeczywiście część osób, która utrzymywała się wyłącznie z turystyki, jako, nie wiem, przewodnicy miejscy na przykład w Krakowie czy w innych, w innych miejscowościach, oni myślę, że bardzo mocno odczuli brak no, dopływu turystów. Natomiast tutaj większość na przykład członków Lubuskiego Stowarzyszenia Przewodników Turystycznych to są albo emeryci, ale albo też osoby czynne zawodowo, które wykonują inne jeszcze zawody, więc tak naprawdę no, odpadła im jakaś tam część po prostu ich działalności. A oprócz tego no, te osoby, które na przykład prowadziły też działalność, mogły skorzystać z programów rządowych, chociażby tych bezzwrotnych pożyczek, czy, czy różnego rodzaju też tarcz.
Tarcz. Mhm.
Dokładnie osobiście też z tego skorzystałem i, i, i dzięki temu też muszę powiedzieć, że, że no, w jakiś sposób też tą działalność mogłem dalej jeszcze prowadzić.
Mhm.
A część tych osób po prostu no, skupiła się na innych czynnościach. No oczywiście były te uwolnienia też wakacyjne, które też naprawdę bardzo fajnie pozwoliły nam odnaleźć się na nowo. No, ubiegły rok, jeśli chodzi o lipiec, sierpień, wrzesień, uważam, że bardzo, bardzo udany i rzeczywiście dzięki temu, że nie wyjeżdżano tak licznie za granicę, jak za zwykle, po prostu no, turystyka polska bardzo ładnie się rozwijała.
A kto odwiedza Zieloną Górę? Kogo wprowadzacie? Czy to bardziej wycieczki krajowe, czy sąsiedzi? A może się zdarzył jakiś bardziej egzotyczny kraj zza oceanu? Może ktoś przyjechał zobaczyć Zieloną Górę?
To znaczy, tak, za oceanu również i to nawet tak z dala, z daleka, z daleka. Mi się zdarza też oprowadzać grupy z Australii, ponieważ też bardzo pomagam w parafii w Klępsku.
O.
To jest ten słynny kościół, parafia z Klemzig niemiecki, tak, z której to parafii wyemigrowali staroluteranie do Australii, okolice Adelaide i teraz to jest piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte nawet pokolenie przyjeżdża tutaj i, i po prostu często szukają osoby, która w jakiś sposób jest takim łącznikiem pomiędzy no, historią a, a tym, co teraz obecnie. Także też mi się zdarza oprowadzać grupy z Australii.
Proszę bardzo, tak egzotycznie. No to dobrze, to zachę- gdyby pan miał zachęcić na koniec do odwiedzenia Lubuskiego, bo może przyjadą tutaj ci, którzy odwiedzają naszych zielonogórzan, to co by pan powiedział?
Tak, to ja, ja, ja użyję słowa, że lubuskie odwiedź miejsce, gdzie jeszcze nie byli twoi sąsiedzi.
Proszę bardzo.
<laughs> Coś nowego.
Coś nowego. Jarosław Wnorowski, Lubuskie Stowarzyszenie Przewodników Turystycznych, z zawodu oczywiście także przewodnik. Bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrowiam.
Łukasz Brodzik, kłaniam się serdecznie.
Rozmowa po dziewiątej.